Jednak najlepszym posiadaczem auta grupy A okazał się Igor Drotar, wygrywając międzynarodową klasyfikację. Igor jak zawsze pojechał bardzo szybko, czym potwierdził swoje umiejętności w jeździe po suchej, jak i mokrej nawierzchni. Królem Ośki w sobotę był niepokonany do tej pory Roman Baran, który pokazał kunszt jazdy i wygrał z najgroźniejszym konkurentem Janem Kliską ze Słowacji. W niedzielę jednak Baran musiał ustąpić po raz pierwszy i oddać pierwsze miejsce Kliszce w Skodzie Fabii.
Znam tą trasę, ta trasa mi leży. Też wczoraj Ośkę wygrałem, klasę z Słowakami wygrałem. To się cieszę, punkty są. W generalce nie było źle, wiadomo, że paru zawodników o to odpadło. Ale jest dobrze, nie ma co narzekać.
Jan Kriszka, zgłoszony do polskiej klasyfikacji GSMP, rozpoczął bardzo mocno i ścigał Barana aż do niedzieli, kiedy udało mu się wygrać z Polakiem. To zapowiada bardzo ciekawą rywalizację podczas kolejnych łączonych rund w Limanowej, Panowcach i Załużu. Trzeci w Ośce w Jahodnej był Filip Lewandowski, który wrócił ze swoją Hondą Civic, która otrzymała nowe serce i nowy bodykit. Młody zawodnik bardzo szybko przypominał sobie jazdę pod górę i z podjazdu na podjazd kręcił coraz lepsze czasy.
Auto jest jeszcze szersze, jeszcze niższe, jeszcze twardsze, jeszcze sztywniejsze, no i jeszcze lżejsze niż poprzednie. Bardzo mi się podoba dół tej trasy, ponieważ jest taka torowa typowo, jest bardzo szeroko, można naprawdę technicznie pojeździć w tych zakrętach.
Czwarty w sobotę Tomasz Senkowski w Renault Clio poradził sobie o wiele lepiej w debiutanckim sezonie w starcie w Jahodnej. Lewandowskiego na trzeciej pozycji w niedzielę zamienił Robert Pawlak w Hondzie Civic. Tuż za nim dojechał młody słowacki zawodnik w Skodzie Felicji Tomasz Fuśko, ulubieniec słowackiej publiczności. Na trasie z Koszyc na szczyt Jahodnej rywalizowały po raz pierwszy w tym sezonie formuły. Kibice mogli obejrzeć najmocniejsze auta typu F3000, jak i zawodników, którzy zdobywają w Mistrzostwach Europy czołowe miejsca. Jednym z nich był Václav Janik, 10. zawodnik Mistrzostw Europy w Sternberku. Do rywalizacji włączył się również polski kierowca Robert Steć, który zapowiada kolejne starty w GSMP.
Warto pokazać formułę w Polsce. Mam nadzieję, że się to rozwinie jakoś w jakiś sposób. Na pewno w przyszłym roku moja żona do mnie dołączy też. Będziemy razem jeździć. Też podobnym samochodem. No i może ktoś za nami pójdzie. Fajnie by było, żeby jakaś klasa się zrobiła i żeby jakaś walka była z tego.
Na trasie startował również dobrze znany Polakom Erich Ax, a kibice mogli zobaczyć takie auta jak Formuła Skoda F99 czy szufladę Radical. Ciekawie zapowiadało się w grupie aut historycznych. Tu trzech zawodników miało szansę na dobry występ. Niepokonany okazał się Piotr Ostrowski w BMW M3, który wygrał klasyfikację HS w sobotę, jak i w niedzielę. Dobra postawa zawodnika, który w zeszłym sezonie startował Lancerem, pozwoliła mu objąć fotel lidera. Tuż za Ostrowskim do mety w sobotę i niedzielę dojeżdżał Wojtek Koczewski w Subaru Legacy. Podwójne trzecie miejsce należało do Roberta Pawlaka, który w Korczynie popisał się dachowaniem już w pierwszym dniu zawodów.
Niestety od początku sezonu problemy z autem ma Jerzy Gołębiowski, który nie umie nawiązać walki z czołówką HS. Szkoda, bo potencjał Escorta jest z pewnością na generalkę.
Pewnie by mi się lepiej jechało, gdybym jeszcze lepsze czasy kręcił. No, ogólnie mi się jedzie w miarę, tym nie okiełznaliśmy się całkiem z problemem silnika. Dalej z rosnącą temperaturą, także jedziemy na niskim programie, co zresztą widać po wynikach.
W klasie RWD mogliśmy w Jahodnej obejrzeć dwóch zawodników, którzy czekają na kolejnych śmiałków w tylnonapędowych autach, z którymi mogliby konkurować w tym sezonie. Obaj zawodnicy byli bardzo szybcy, ale lepszym okazał się Ryszard Żyszczyński w BMW, który zarówno w sobotę, jak i niedzielę wyprzedził Sergio Asiniego w Ferrari.
Sergio coś się nie spina w ogóle, coś słabo jedzie, nie ma z kim jeździć. <laughs> Znaczy nie mamy w ogóle tej cały czas tej grupy naszej, nie? Także pucharów nie ma, <laughs> lipa.
Sergio tracił niewiele ponad 2 sekundy do konkurenta z klasy tylnonapędowych samochodów, wciąż licząc na wygraną ze swoim konkurentem. Ciekawa trasa spodobała się naszemu Włochowi, który mógł przyspieszyć i pościgać się z innymi zawodnikami.
Na pewno jestem zadowolony z weekendu, bo nareszcie łamałem barierę strachu jazda na deszczu. I dla mnie był wielki sukces. Samochód zaczyna trochę sfeelingować ze mną, to znaczy zaczynamy trochę dobre współpracować i myślę, że powoli, powoli na pewno idziemy do przodu.
Auta o pojemności do 1600 cm3 w klasie HSJ zrobiły bardzo duże wrażenie podczas sobotnich zawodów, kiedy Marek Pawlak dojechał swoją Hondą CRX na pierwszym miejscu. Tuż za nim na mecie pojawił się Grzegorz Wozowicz, również w Hondzie, zdecydowanie deklasując Jacka Handl w BMW. Niedziela to zmiana miejsc Marka Pawlaka, który dojechał na trzecim miejscu, i Jacka Handl, który wygrał klasę HSJ do 2000. W tej klasie coraz lepiej radzi sobie debiutant Daniel Szarek w żółtym Golfie odkupionym od mistrza Polski Marcina Kozłowskiego. Mamy nadzieję, że w kolejnych rundach Daniel pojawi się na pudle.
Samochód po Marcinie, przygotowany bardzo dobrze, bardzo dobrze już poustawiany przez Marcina. Od 2006 roku Marcin jeździł, stroił go i potem zwyciężał. Myślę, że jak się wjeżdżę w Golfika, to że może też coś powalczę z czołówką w historyku.
Klasa HS przez Z do 2000 mocno rozrosła się w sezonie 2012 i startuje tu chyba największa liczba zawodników. Pierwszego dnia triumfował Rafał Pochłopień w Astrze, który drugiego dnia na Słowacji zajął trzecie miejsce w klasie. Drugi podczas obu dni utrzymał się coraz szybciej jeżdżący Tomasz Pliśnik, również w Astrze, który dopisał do swojego konta cenne punkty w rocznej klasyfikacji.
Szeroko jak na autostradzie, mniej więcej do połowy trasy, potem wpada się w las i trzeba się przestawić, bo często mokro, często wilgotno, trzeba uważać. No i jechać już bardzo tak Powiedzmy asekuracyjnie, już nie ma miejsca na błąd w lesie, jest bardzo, bardzo wąsko i no, trzeba myśleć.
Trzecie miejsce w sobotę zajął Piotr Sztort i w niedzielę był czwarty. Z problemami borykał się pierwszego dnia Bartek Głos, który zaliczył spotkanie z barierą. Niedziela poszła już tak jak powinno i Bartek świętował pierwsze miejsce na podium klasy HS przez Z do 2000. Dominacją w klasie aut seryjnych do 2000 cm3 popisał się Piotr Oleksyk, podwójnie wygrywając rundę na Słowacji swoim Renault Clio. Piotrek wyprzedził swojego najgroźniejszego konkurenta Władimira Chudy ze Słowacji, który zgłosił się do polskiej klasyfikacji.
Obiecywałem kolegom, że tanio skóry nie sprzedam, no i na razie dotrzymuję słowa. Zobaczymy, jak będzie w drugim podjeździe. No myślę, że też powinienem się troszkę poprawić. No jest to nowy wyścig, więc wszyscy się go uczymy, nie? Tak naprawdę każdy zakręt można na różne sposoby przejść. Jest kilka takich miejsc, gdzie można takich na odwagę, prawda, pójść szybciej i wiele nadrobić.
Trzeci podczas obu dni był Janusz Jania w Alfie Romeo 156. Do czołówki podczas trzeciej i czwartej rundy nie mógł wstrzelić się Jacek Madziara, który na mokrej nawierzchni swoim BMW starał się utrzymać i nie przedobrzyć.
Też troszeczkę treningi nie były, te czasy podjazdowe to były na mokrej nawierzchni. Już miałem taki moment, że musiałbym wrócić do domu, jednak udało się, uratowałem sytuację, dlatego że w momencie, kiedy miałem startować, wpadł deszcz i jechałem na wycieraczkach, na sliku wyścigowym. Także było strasznie, było ciężko, czas też był nieciekawy. Jednak w momencie, kiedy nawierzchnia przeschła, no tak to nie odstaje aż tak bardzo od czołówki.
Tym razem na piątym miejscu dojechał Marek Czudek w nowej wersji Renault Clio. A do 2000 dobre przygotowanie potwierdził Teodor Kocur, który podwójnie wyprzedził Michała Bochenka w Hondzie Integra. Michał podczas sobotnich zawodów znalazł się na drugim miejscu, powtarzając swój wynik również w niedzielę na mokrej nawierzchni.
Przede wszystkim ta pogoda, no, cały czas pokropuje deszcz, loteria taka z oponami, nie wiadomo co założyć. Jeżeli jest jeszcze jakieś opóźnienie startu, to już w ogóle to się wszystko odwraca, także tutaj jest no, trudne zawody.
Najlepsi zawodnicy Ośki, czyli Baran i Kriszka, rywalizowali również w klasie Open do 2000. Tu w sobotę lepszy był Baran, ale w niedzielę został wyprzedzony przez Kriszka w Fabii. Na trzecim miejscu dojeżdżał w sobotę Tomasz Senkowski w Clio, a w niedzielę Rafał Grzywaczyk w niebieskiej Hondzie CRX. Opolanin zaczynający swoje starty w GSMP od tego sezonu, w niedzielę zbliżył się na 2 sekundy do Barana, co może zapowiadać ciekawą walkę w dalszej części sezonu.
Jeździłem 6 lat w imprezach amatorskich, gdzie było troszeczkę na mniejszych prędkościach, natomiast tutaj jest szybko, ale jest bardzo technicznie. Tutaj wchodząc w jeden zakręt psujemy całą sekwencję, także trzeba naprawdę się pilnować.
Zwycięzca inauguracyjnych rund w Korczynie w klasie A do 1600 Marcin Kuska w swoim Peugeocie mocno przyspieszył, na nowej trasie zajmując w sobotę pierwsze miejsce.
Możemy powiedzieć, że wczorajszy dzień zakończył się fiaskiem.
Dlatego, że nikt nie był przygotowany, że będzie tylko jeden podjazd wyścigowy. Każdy sobie zostawiał jakieś rezerwy, chciał to odrobić na drugim podjeździe. Niestety z przyczyn niezależnych od zawodników, no drugi podjazd się nie odbył.
Niestety mokra trasa i spora moc przeszkodziły tarnowianinowi w wygranej podczas niedzielnych zawodów. Wyprzedził go Wojtek Gieral, który włączył się do walki w A do 1600 w tym sezonie od Jahodnej. Drugi do mety dojechał Krzysztof Siwek w Hondzie Civic, który dzień wcześniej zajął trzecie miejsce. W klasie aut do 1150 cm3 ścigało się dwóch zawodników. Tomasz Zawada w Seicento, który zdecydowanie wygrał klasyfikację sobotnich, jak i niedzielnych zawodów, oraz Mariusz Reiner w Kii Picanto.
Nie ma takiego ciśnienia jak w Korczynie, bo w Korczynie był Piotr Karniewicz, także no, można powiedzieć dominator tej klasy od dobrych, ładnych kilku lat. Tutaj rywalizuje z kolegą Mariuszem w Kia Picanto. No dzieli nas technologicznie też bardzo dużo.
W zagranicznych rundach GSMP mogliśmy zobaczyć jedno auto Fiata 126P Konrada Tadli, który wcale nie dojechał na ostatnim miejscu w klasyfikacji generalnej, tylko walczył o jak najwyższy plac wśród wszystkich samochodów, pokonując choćby Skody 120S Rally i Łady. Po raz pierwszy pojawił się również Saab 96 Pawła Hoffmana, który, jak śmiali się kibice, szorował klamką o asfalt. Pechowcem okazał się posiadacz Audi Quattro Artur Rowiński, który po bardzo dobrym występie podczas sobotnich zawodów, kiedy wskoczył do pierwszej dziesiątki generalki na 8. miejsce, nie wystąpił w niedzielnych zawodach z powodu awarii technicznej Audika. Kolejne rundy, tym razem na zagranicznej trasie, już za nami. Posłuchajmy, jak zawodnicy podsumowali te zawody.
Dużo sprawniej, bo było mniej podjazdów, więc nie możemy powiedzieć. Mieliśmy tylko jeden treningowy i dwa wyścigowe. Nieco sprawniej, ale dalej ta organizacja jest pod zdechłym Mazorkiem.
No smutny dosyć. Nawet nie znam czasów, ale to nie, to ja nie czuję tego samochodu zupełnie. To jednak że człowiek musi trochę w to urządzenie wjeździć. Ja miałem w sumie 3 przejazdy i nie wiem, no tak jak mówię, nie czuję samochodu.
Trzecia runda to wygrana Tomka Nagórskiego w Subaru Imprezie. Drugie miejsce przypadło Robertowi Steć w Dallarze. Andrzej Szepieniec był trzeci w generalce zawodów. Czwarty na mecie pojawił się Tomek Mikołajczyk w Lancerze Ultralegera. Piąty Waldek Kluza w N-grupowym Lancerze, wyprzedzając konkurenta Rafała Grzesińskiego. Siódmy debiutant Damian Łata, a ósmy Artur Rowiński w Audi Quattro, zdobywający pierwsze punkty w generalce. Dziewiąte miejsce to Jan Milion w Skodzie WRC, A dziesiątkę zamykał Roman Baran. Czwarta runda to spore przetasowania. Pierwszy na mecie był ponownie Tomasz Nagórski, drugi Mariusz Stec, który powrócił do walki o tytuł, a trzeci Mikołajczyk. Czwarty na mecie był Szepieniec, a piątkę zamyka Robert Steć w formule. Szósty w niedzielę Grzesiński wyprzedził Waldka Kluzę. Ósme miejsce należało w niedzielę do Marcina Bełtowskiego, który wyprzedził Damiana Łatę. Dziesiąty podczas czwartej rundy był Piotr Ostrowski w historycznym BMW.
I would like to invite all spectators also from Slovak and from Polish Republic to Limanowa for the combined race, which is part of Slovak and Polish Championship. I think this would be one of the best races in Polish Championship.
Zapraszamy na stronę www.wyscigigorskie.pl, gdzie znajdziecie najnowsze informacje o kierowcach oraz zawodach z cyklu górskich samochodowych Mistrzostw Polski oraz onboardy, wywiady i klipy zawodników, a także wszystko to, co związane jest z wyścigami górskimi. Kolejne rundy wyścigów już 23 i 24 czerwca w Limanowej.